Witam Was bardzo uprzejmie, a także bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam do, mam nadzieję, niezbyt długiego filmiku. W nim będę naprawiał kratkę nawiewu centralną w Passacie B6. Kiedyś ktoś, pamiętam, w komentarzach prosił o taki filmik i akurat się zdarzyła taka sytuacja, że krzywe rączki popsuły kratkę, bo postanowiły zawiesić tam uchwyt na telefon. Zrobiły to krzywo, jak to rączki krzywe, i teraz kratka jest popsuta. Także zapraszam Was do obejrzenia. W tym filmie zobaczycie, jak ją zdemontować i czy da się ją w ogóle naprawić. Ale nie martwcie się, jeśli się nie da, to kiedyś mi po głowie chodziło zamontowanie kratek z B7 podświetlanych, więc możliwe, że to jest nasza szansa. Dobra, nie przedłużając, zapraszam do obejrzenia. No a tradycyjnie czekam na Wasze komentarze. Dawajcie znać, co sądzicie, bo ja to nagrywam, Wy to oglądacie i nie wiadomo, podoba Wam się, czy nie podoba. Lecimy. Za oknem pada, więc sam czas podziałać coś w środku. Oto nasza krateczka, do której mamy zastrzeżenia, a mianowicie trochę nam nie działa. I coś tam w środku jeszcze haczy się. Takie coś tu mamy. Powinno być tako ładnie. I tako też ładnie. A nie jest. Więc musimy ją wyjąć. Sprzęt naszykowany, więc zaraz będziemy ją męczyć. Ciekawe, czy dam radę jedną ręką. Dobra, spróbuję to wyjąć. Spróbuję to wyjąć troszkę i później wam pokażę, gdzie co po prostu włożyć. Tak będzie chyba prościej. Nie ma sensu tutaj za bardzo przedłużać. Kratkę mam wstępnie wyjętą. Nie przejmujcie się, że jest troszkę rozwalona, nie jest. Musiałem tą krateczkę tutaj odczepić z dołu. Ona nie jest pęknięta. Tu wszystkie zaczepy, jak sami możecie zobaczyć, są całe. Ale musiałem to zrobić, bo nie mogłem namierzyć te cztery zatrzaski, które trzymają samą kratkę. Tu te metalowe. Jak tylko trochę sobie podważyłem, że dałem tam światło, to od razu namierzyłem. Te wszystkie zatrzaski trzeba nacisnąć do góry i wtedy tutaj do przodu ta kratka nam ładnie zaczyna wychodzić. I już dalej możemy ją spokojnie wyjąć. Nie próbujcie tego robić z góry, bo tutaj są tylko te dwa i ona od góry nie tak chętnie to wychodzi.
No, plus te zaczaski górne nie bardzo chętnie wychodzą, więc prościej tu z góry te podważyć, o te, wypiąć troszeczkę krateczkę naszą, bo i tak idzie do rozebrania, więc tym się nie przejmujcie. Wtedy naciskacie tak na poszczególne te zatrzaski i podważacie dół, żeby dół wam wyszedł, no a góra już sama sobą wyjdzie. Dobra, tak to wygląda. Tak to wygląda tu. No i teraz możemy iść do garażu i zobaczyć to, co tam się zadziało. Jesteśmy w garażu. Musimy teraz dokończyć dzieła. Ta strona, jak sami pamiętacie, u nas działała i działa nadal, a ta strona, widzicie, na boki jeszcze coś tam działa, ale już widać, że jedna krateczka tam nie działa. No i góra, dół tylko jedna. Więc musimy teraz tu ładnie wszystko sobie porozpinać, zdjąć do końca ten przód i wtedy zobaczymy, co tak naprawdę tam się stało. Czy tam po prostu się te żaluzje powypinały, czy coś zostało uszkodzone. No i wtedy już nie ma sensu tutaj się bawić. Kratka nadaje się tylko do wymiany. Dobra, rozebrałem. Poukładałem po kolei tak, jak mają być, żeby je nie zamontować nie tą stroną jeszcze albo coś w tym stylu. I tak to wygląda. Tutaj do sterowania góra-dół jest właśnie taka listewka. I tak jak myślałem, za mocno nacisnąłem i po prostu one się powypinały z tej listewki. One powinny być tu wpięte. O, w taki sposób. Każda. Mam nadzieję, że na każdej będzie cała.
Tutaj potrzebuję drugiej ręki. No a tutaj już nawet naprawiłem. Tutaj do sterowania steruje się tu centralnym tą żaluzją, żeby wszystkie się ruszały. To jest tam taka listewka na dole, widzicie? Która też, te żaluzje poszczególne są, się wpinają w nią. I ta po prostu wyskoczyła. Już ją wsadziłem z powrotem. Więc tutaj działa wszystko elegancko. To są ograniczenia powietrza. I tutaj one są sprawne, także to zostaje bez zmian. Tu musimy wpiąć wszystkie i później ładnie tu włożyć. Z tej strony są wkładane, a tutaj po prostu z tej strony są wciskane. Widać? O. I później możemy już to złożyć z powrotem.
Złożone, jak sami widzieliście, troszkę to potrwało, bo oczywiście, że wszystko najlepiej robić naraz i tak dalej, plus mimo że niby sobie układałem, pomyliłem dolną z tą drugą i mi nie pasowało, że ta już wszystkie złożone, a ta nie chce wejść na swoje miejsce, ale szybko dało się do tego dojść, także wszystko jest złożone, calutkie, niepopękane, działające. Teraz idziemy, wsadzamy to na swoje miejsce. Wchodzi to bez żadnego problemu, tak samo jak i wyszło. I tyle. Kratka na swoim miejscu. Tak to wygląda. Działa, działa. Piękna sprawa. Ja już Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Ja mam nauczkę, żeby delikatniej obchodzić się z mocowaniem do telefonu mocowanych do kratki, żeby nie trzeba było robić to jeszcze raz. Także komentujemy i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.